Cześć moi drodzy! W tym materiale chciałabym zająć się z Wami kwestią kształcenia językowego na egzaminie maturalnym. No bo wydaje mi się, że właśnie kiedy myślimy o maturze, to przede wszystkim przychodzą nam na myśl liczne, liczne lektury, ich treść, motywy, problematyka, no i też wypracowanie. Ale wydaje mi się, że właśnie warto jest poświęcić chociażby chwilę na przygotowanie się pod właśnie kątem językowym. A dlaczego? No słuchajcie, bo matura składa się tak naprawdę z trzech części. Ta pierwsza część to jest język polski w użyciu, druga test historyczno-literacki, no i trzecia oczywiście wypracowanie, jakaś forma argumentacyjna. No i kiedy nam się ten język może przydać? Słuchajcie, no przede wszystkim w tej pierwszej części, bo jest to język polski w użyciu, więc no jak sama nazwa właśnie tej części mówi, będziemy skupiali się na języku polskim. Oczywiście, że w tej pierwszej części raczej będziecie musieli po prostu porównywać teksty, będziecie musieli napisać streszczenie tych dwóch tekstów, ale również właśnie potrzebne jest do zrozumienia, do odbioru taka podstawowa wiedza na temat naszego języka. W zasadzie to ta wiedza na temat języka przyda nam się we wszystkich trzech częściach, bo w testach historyczno-literackich może nam się pojawić na przykład zadanie, które będzie dotyczyło wskazania jakichś środków stylistycznych albo funkcji językowych. A z kolei przy wypracowaniu dobrze jest jednak wiedzieć, w jaki sposób pisać poprawnie pod względem ortograficznym, interpunkcyjnym. No i słuchajcie, też jeżeli chodzi o jakieś takie różne kategorie błędów, to warto jest po prostu to wiedzieć, żebyście po prostu tychże błędów nie popełniali. Ale no po kolei, jeżeli chodzi właśnie o takie zagadnienia, które możecie zobaczyć w waszej podstawie programowej, no to to kształcenie językowe, ono dzieli się też na kilka sekcji, a mianowicie na cztery. Ta pierwsza sekcja to jest gramatyka języka polskiego. No i słuchajcie, w tej pierwszej części macie tam wskazane różne, różne zagadnienia, ale przede wszystkim chciałabym, żebyście skupili się na tym, że jesteście po prostu w stanie wykorzystywać waszą wiedzę z różnych dziedzin dotyczących właśnie nauki o języku. Tutaj pojawia się na przykład wiedza dotycząca fleksji, czyli odmian różnych wyrazów, słowotwórstwa, czyli to, w jaki sposób powstają wyrazy. Myślę, że warto jest sobie przypomnieć takie zagadnienia jak na przykład rodzina wyrazów, formanty i tak dalej. Frazeologia.
Tutaj musicie pamiętać, że czasami na przykład w tych testach historyczno-literackich mogą się pojawić zadania, które dotyczą jakichś frazeologizmów. No na przykład w informatorze pojawia się takie zadanko, które dotyczy tego, czym są hiobowe wieści. No i musicie to wyjaśnić. Słuchajcie, dzięki takiej wiedzy na temat języka będziecie w stanie też po prostu lepiej zinterpretować tekst. No bo czasami zdarza się tak, że po prostu w jakimś tekście zostały użyte jakieś konkretne środki stylistyczne albo różne konkretne rodzaje argumentów, tak? I musicie po prostu rozpoznać, w jaki sposób wpływa to na odbiór waszego tekstu. Z kolei w tej drugiej sekcji, to jest sekcja zróżnicowanie języka, no to słuchajcie, tam jest bardzo dużo takich ciekawych zagadnień, które myślę, że mogą Wam się przydać przede wszystkim w urozmaicaniu Waszych wypracowań, bo no tam pojawia się kwestia na przykład stylu i stylizacji językowej, więc na przykład jeżeli chcielibyście wprowadzić jakieś elementy stylizacji językowej do waszego wypracowania i miałoby to jakieś uzasadnienie funkcjonalne, to jak najbardziej należy z tego korzystać. Czasami w tej pierwszej części w języku polskim w użyciu zdarza się, że na przykład musicie określić styl danego tekstu, który przeczytaliście. Więc warto jest powtórzyć sobie style funkcjonalne polszczyzny. No, przypominam tutaj takie najważniejsze, na przykład naukowy, popularno-naukowy, publicystyczny, ale to oczywiście nie jest wszystko. Z kolei w teście historyczno-literackim może pojawić się właśnie pytanie o rodzaje stylizacji, na przykład archaizacja, czy dialektyzacja, kolokwizacja, stylizacja biblijna, środowiskowa, no i oczywiście określenie ich funkcji w tekście. Po co w ogóle ta stylizacja została zastosowana i w jaki sposób zmienia ona nasz odbiór tekstu. Idąc na egzamin maturalny, wydaje mi się, że warto jest pamiętać o jednej takiej dosyć istotnej rzeczy, a mianowicie o tym, że nasz język polski jest tworem żywym. No moi drodzy, język się zmienia. Musimy pamiętać, że na przestrzeni lat polszczyzna ulegała różnym zmianom, no i nadal się zmienia. Dążymy do tego, żeby tą polszczyznę właśnie urozmaicać pod względem no, różnych na przykład zapożyczeń językowych. I te zapożyczenia językowe to jest kolejna rzecz, którą warto sobie powtórzyć. Jakie zapożyczenia mamy właśnie w naszym języku, w jaki sposób one po prostu funkcjonują. Więc no, na to zwracam Wam szczególną uwagę. Warto jest jeszcze zwrócić uwagę na różne takie procesy językowe. Tutaj od razu mówię, że to raczej jest dla rozszerzenia, no ale na przykład właśnie procesy językowe typu przegłos polski, tak?
Co jeszcze może być istotne? Wydaje mi się, że warto jest też pamiętać, że niektóre wyrazy, one zmieniają swoje znaczenie. Czasami dochodzi też do tego, że no po prostu jakiś wyraz się zużywa, no i on staje się po prostu archaizmem. A co jeżeli brakuje nam jakiegoś wyrazu? Co jeżeli chcemy stworzyć sobie jakiś nowy wyraz specjalnie dla naszego własnego użytku, że tak powiem? A no słuchajcie, wtedy możemy sobie stworzyć neologizm. Tylko pamiętajcie, że ten neologizm tworzymy według takich zasad, które no, istnieją w języku polskim, tak? To mają być zasady zgodne z tym słowotwórstwem. Co jeszcze może nam się przydać, jeżeli chodzi o wiedzę o języku? Słuchajcie, jakieś takie funkcjonalne wykorzystanie biblizmów, mitologizmów, sentencji, przysłów, aforyzmów. To może być istotne. To może nam się przydać na przykład, kiedy piszemy jakieś wypracowanie, kiedy chcemy po prostu wprowadzić jakiś dodatkowy kontekst. To może nam się przydać w momencie, kiedy no, na przykład mamy jakiś tekst do zinterpretowania i musimy po prostu sobie przez pryzmat tych różnych, na przykład tam jakichś przysłów zrozumieć to. Słownictwo o charakterze wartościującym. To jest niezwykle istotne. Pamiętajcie, że w języku polskim mamy słownictwo, które no, określa nam w zasadzie charakter, określa nam, w jaki sposób osoba podchodzi po prostu do jakiejś rzeczy, przedmiotu, zagadnienia. To jest słownictwo, które no, może być zabarwione emocjonalnie, ale to może być słownictwo, które jest neutralne. No, na przykład wyobraźcie sobie, że idziecie sobie na spacer i ktoś mówi: o, popatrz na tego kociaka, tak? Popatrz na tego kociaka. No to od razu nam się przed oczyma pojawia jakiś taki mały, słodki osobnik. Ale jeżeli ktoś powie, popatrz na to kocisko, no to już wtedy pojawia nam się jakiś taki większy kot, który być może właśnie no, nie za bardzo zachęca swoją aparycją. Więc pamiętajcie o tym, to słownictwo nacechowane emocjonalnie, ono również jest jednym z takich bardziej istotnych zagadnień. Może się pojawić tak naprawdę w każdej z tych trzech części waszego egzaminu maturalnego. Pamiętajcie również, że no z racji tego, że ten nasz język jest po prostu żywy, że on adaptuje się do różnych sytuacji, to może zdarzyć się tak, że no, czasami po prostu coś, co było kiedyś błędem, już teraz tym błędem nie jest. I tak przecież cały czas się to dzieje. Mamy różne zmiany, na przykład w ortografii. Pamiętajcie o tym. Warto jest jakby aktualizować naszą wiedzę, bo ten język po prostu on się do nas jako użytkowników po prostu chce przystosować. Ale to też nie jest tak, że no zawsze coś znajdzie się jakby w normie, bo czasami zdarza się tak, że po prostu no, coś jest nadużyciem i jest błędem językowym. I moi drodzy, błędy językowe to jest coś, o czym też warto jest pamiętać. Po co te błędy językowe? No ja nie mówię, że macie identyfikować wszystkie błędy językowe, jakie mogą się pojawić, ale warto jest sobie przestudiować takie najważniejsze kategorie, bo kiedy widzicie, jak wyglądają jakieś błędy językowe, to łatwiej jest Wam też tych błędów uniknąć na maturze. A pamiętajcie, że ze względu na to, ile właśnie jakichś różnych błędów językowych popełniliście, to jesteście inaczej oceniani w innych kategoriach, tak? Pamiętajcie, że no właśnie to wypracowanie, tam egzaminator sobie zlicza te wszystkie wasze błędy i w zależności od tego, ile tych błędów popełniliście, to tyle punktów może Wam przyznać wasz egzaminator. Z innych takich dosyć istotnych kwestii warto jest przyjrzeć się trzeciemu podpunktowi w waszej podstawie programowej. To, moi drodzy, jest podpunkt, który dotyczy komunikacji językowej i kultury języka. Mogą na przykład zdarzyć się zadania, które dotyczą pojęcia aktu komunikacji językowej. Tutaj Wam przypominam, że akt komunikacji językowej to był ten schemat, gdzie pojawia się komunikat, nadawca, odbiorca, kod, kontekst, kontakt. I czasami musicie na przykład wskazać, jaka jest funkcja tekstu. A te funkcje, one były no, właśnie związane z tymi aktami komunikacji. To może być na przykład funkcja informatywna. No, jak mówi sama nazwa, to będzie funkcja, która głównie nas będzie o czymś informować. To może być funkcja na przykład impresywna, czyli chcemy kogoś no jakby przekonać, tak? No tutaj już w zasadzie to będzie perswazyjna. Impresywna raczej będzie po prostu wywierała na nas jakieś wrażenie, albo ekspresywna, kiedy chcemy siebie pokazać, ale może się zdarzyć tak, że będziemy mieli do czynienia również z funkcją poetycką. Funkcja poetycka już będzie nastawiona stricte na tekst. Cóż jeszcze może nam się tutaj przydać? Ano na przykład jakieś takie zjawiska, które powodują niejednoznaczność naszej wypowiedzi, jakieś homonimie, paradoksy, no po prostu nieprecyzyjne komunikaty. Może się zdarzyć tak, że czasami będziecie mieli jakiś tekst i będziecie musieli ustalić, no, czy to jest w zasadzie, myślicie, że to jest jakiś taki zamierzony zabieg językowy, ten błąd na przykład, który tam się pojawia. A jeżeli tak, to dlaczego? I tutaj zwracam uwagę w szczególności właśnie dla osób, które no, będą na rozszerzeniu. Wszystkie te takie eksperymenty awangardowe, przede wszystkim w na przykład dwudziestoleciu międzywojennym, to może być dosyć istotny fakt. Moi drodzy, i jeszcze to, co jest bardzo według mnie istotne, to jest fakt, że powinniście rozpoznawać na przykład manipulację w tekście, jakąś dezinformację, Zwróćcie też uwagę na różne stereotypy językowe. No w dzisiejszych czasach bardzo łatwo jest w zasadzie ulec takim manipulacjom, no bo mamy do czynienia właśnie z fake newsami. No, czasami po prostu na szybko coś przeczytamy i nie weryfikujemy tych informacji. Warto jest właśnie pamiętać o tym, że dezinformacja może być bardzo silnym narzędziem w rękach no, różnych osób, które po prostu chcą nas w jakiś <laughs> sposób, że tak powiem, zaprogramować. Patrzymy się też na to, czym jest manipulacja językowa, czym ta manipulacja językowa będzie różniła się od perswazji. No i stereotypy językowe. No, być może nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale tak naprawdę język no, w pewien sposób kształtuje naszą rzeczywistość. I tutaj wydaje mi się, że warto jest poznać takie określenie jak no, językowy obraz świata. Warto jest zwrócić uwagę właśnie na to, w jaki sposób po prostu my odwołujemy się do czegoś, w jaki sposób coś określamy. Czy to będzie właśnie to słownictwo nacechowane emocjonalnie pozytywnie, czy może negatywnie, czy może neutralnie. No i zwróćcie też uwagę na to, że czasami kiedy mówimy na przykład o jakimś stanowisku pracy, tak, no nie wiem, na przykład powiedzmy prezydent, no to przed oczyma pojawia nam się jakaś konkretna osoba. No tak jest. Raczej nie pojawia nam się kobieta, to jest jedna sprawa. Raczej pojawia nam się ktoś ubrany elegancko, no zazwyczaj jest to mężczyzna i raczej to jest też taki starszy mężczyzna, więc no, to może nam pokazywać, że <laughs> rzeczywiście ten język w pewien sposób kreuje nasz świat. To działa w dwie strony, tak? Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawe zagadnienie. Jeżeli ktoś się interesuje językiem, to jak najbardziej powinien sobie jeszcze w to, że tak powiem, bardziej zabrnąć. No i moi drodzy, w zasadzie jeżeli chodzi o te zagadnienia językowe, to ich jest dosyć sporo. Wydaje mi się, że warto jest również powtórzyć sobie taką najważniejszą wiedzę, która pojawiała się w szkole podstawowej, bo tak naprawdę idąc na egzamin maturalny, od Was jest też oczekiwane to, że po prostu będziecie się wykazywali wiedzą, którą no, po prostu zgromadziliście podczas nauki w szkole podstawowej. Więc moi drodzy, jeżeli potrzebujecie właśnie jakiejś takiej no, większej powtórki, jeżeli czujecie, że te zagadnienia językowe, no to nie jest być może jakaś taka wasza mocna strona, to ja Was też serdecznie zapraszam do zobaczenia naszego kursu, bo moi drodzy, no, na Akademii Polskiego no właśnie stworzyłyśmy z Klaudią taki kurs, który no, próbuje po prostu przeprowadzić Was przez wszystkie tak naprawdę te najważniejsze zagadnienia i również jedno zagadnienie, cały jeden dział to są te wszystkie najważniejsze zagadnienia językowe, które pojawiają się w podstawie programowej. Tam w zasadzie w momencie, kiedy no, tworzyłyśmy ten kurs, próbowałyśmy też pokazać Wam takie najważniejsze zagadnienia, które jest warto powtarzać sobie no, ze szkoły podstawowej, więc jeżeli potrzebujecie no, jakiejś takiej, że tak powiem, ręki, która mogłaby Was poprowadzić przez to, to tak jak mówię, serdecznie Was zapraszam do zobaczenia właśnie tych naszych kursów. Moi drodzy, to chyba wszystko, co chciałam Wam powiedzieć. Nie lekceważcie tych zagadnień językowych. Pomimo tego, że właśnie no, często mówi się, a dobra, język to jakoś tak dam radę, no bo przecież język polski jest moim językiem ojczystym, to słuchajcie, <laughs> nie zawsze jest to takie oczywiste. Nie zawsze jest to w zasadzie takie, powiedziałabym, intuicyjne, bo ta wiedza o języku to jest raczej wiedza taka bardziej abstrakcyjna. Uczymy się tego, żeby być po prostu bardziej świadomymi użytkownikami naszego języka ojczystego. I dlatego właśnie serdecznie Was zapraszam do tego, abyście zgłębiali tą wiedzę, czy to właśnie na jakichś różnych kursach, czy to samodzielnie, czy z pomocą różnych źródeł informacji. Dziękuję Wam ślicznie i do usłyszenia w następnym podcaście.